Cześć, znowu mamy dwunastego marca, sobotę dwa tysiące jedenastego roku. Wciąż jestem pod tą samą radiostacją. Kolejne pytanie, które słyszałem, jest, oprócz tego, że jestem związany z O F E, o czym mówię w poprzednim filmiku, jest takie, że O F E pobierają siedem procent prowizji. I, i wiadomo, że są wahania rynkowe i ta prowizja jest stała. No ale to jest regulacja, którą stworzył rząd. To rząd ustalił w swojej wielkopomnej mądrości, że ma być siedem procent prowizji. Więc iść teraz i powiedzieć, że to jest wina O F E, że jest siedem procent prowizji, to jest bez sensu. To jest tak, jakbym oskarżał kogoś, że płaci czterdzieści procent podatku. No, to nie jest jego wina, on musi tyle płacić. Tak samo O F E muszą zgo-, działać zgodnie z prawem i muszą tyle prowizji płacić. Czy to ma sens? Nie, nie ma żadnego sensu. Oczywiście, że to jest złodziejstwo i pytanie, czy tam politycy razem z O F E gdzieś się nie spotkali, nie dogadali co do tego. Ale to jest korupcja polityków znowu. Znowu widzimy, że regulacja, że regulacja rządowa tworzy problemy i nie powinno być takiej regulacji, że siedem procent prowizji. Powinien funkcjonować wolny rynek, na którym każde O F E mówi, wiesz, w Commercial Union jest dwa procent, w Avivie jest pięć procent, w czymś tam innym jest jeden procent, gdzieś tam indziej cztery procent. I wtedy wolny rynek funkcjonuje i to reguluje. Wiadomo, że kiedy przyjdzie urzędnik i wyreguluje, nie przewidzi czegoś na przykład, nie przewidzi tego kryzysu, który teraz mamy, no i potem mamy kłopot. Ale te siedem procent to też nie jest powód, żeby to wszystko jakby wyrzucać do kosza. To jest tak, jakbyśmy mieli popsuty samochód i na przykład nie działa w nim skrzynia biegów i zamiast naprawić skrzynię biegów, to niszczymy też silnik, czyli kompletnie wszystko niszczymy, bo nam nie odpowiada to, że skrzynia biegów nie działa. Może nie patrzmy na to destruktywnie, ale konstruktywnie. Dziękuję za uwagę.